Siema, z tej strony Majaak, jesteśmy na myhardzie. No morda psie.
A mnie noga boli. A mnie noga boli.
<laughs> No już od nowa. Siemano, z tej strony Majaak, jesteśmy na myhardzie i zmieniamy nazwę gildii. Dzisiaj jest ze mną Kadzior,
Yo.
Metallowy,
Siemano, po długiej przerwie. <laughs>
tak, zaraz mnie pewnie zdidosuje, i Wedo.
Jasne.
Siema.
A więc na początek zabawimy się w to, że się stresuje. Wywalamy po kolei.
To?
Huh.
No wyrzucę wszystkich.
Aż mi się pachy spociły. Oh.
Ej no Majaak, jesteś gotowy niespodzianka.
Ej, będzie lipa, jak zapomniałem o jakichś itemach na gildię.
Patrzcie, trzy.
Bej, nawet nie mów nic, nie.
<laughs>
Jeden. Wow.
Kto per... L padasz, logaj! <laughs> Co za typ. E, dobra, was wy wyrzucę.
Boże.
Lol.
Kurde, napisałem przez ukreskowane chyba. Przez jakie się pisze załóż? Dobrze, przez ukreskowane.
Załóż, no, brawo. Ale ty jesteś mądry, nie? No to jak się zamyka tą gildię w końcu?
Y, no, G usuń. A, potwierdź.
Wow.
Uuuu.
Uuu, zakładaj szybko, bo wbiją do nas.
No i jak?
Ej, no nie mogę. Gildia. G, I, L, D, I, A.
Czekaj, ja też chcę.
To źle napisałem.
Nie mów, że usunąłeś już kuboid.
No usunąłem, ale nie da się założyć.
O, usunął. No zakładaj to!
No próbuję.
Ty cioto, bo zaraz nas biją, do nas biją.
G, I, L, D, I, A.
No.
Nie da się, no o co chodzi?
Dol.
Masz i tu
Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości przedmiotów, czegoś nie mam.
pełną nazwę, tak? Siana.
What?
Siemano. Mam wszystko, siano,
Szlamę masz?
Slajmy?
placki. Slimy mam, perły mam, placki mam.
To... No to czego nie masz? Może masz...
No nie wiem.
Może masz za dużo czegoś, diaktów albo coś.
Skitter klepa.
No mam pełno diaksów i wszystkiego, a musi być idealnie?
Nie, nie klep, nie klep.
Tak, tak musi być
Nie wiem.
No to wyrzucam itemy, łapcie.
idealnie.
Nie, nie musi być idealnie.
Wyrzucaj. Ale dobra, wyrzuć na wszelki wypadek, spróbuj.
Jak coś ja mam te itemy.
Mówię już, wszystko.
Mhm.
Y, po kolei, sześćdziesiąt cztery diamenty.
Mam.
Y, emeraldy sześćdziesiąt cztery.
Mam.
Placki dyniowe sześćdziesiąt cztery.
Mam.
Y, sześćdziesiąt cztery T N T.
T N T nie wziąłem.
Gunpowder, dużo było gun... gun...
Mam, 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 mam dużo gunpowdera.
Ja walę, ale beka.
Jeszcze piasek, piasek, piasek.
Naj, naj, najszybsze zakładanie gildii ever. Piasek jest u, u
Jeszcze taka...
Piasek, piasek.
Jeszcze...
Pinkiego, u Pinkiego. Masz już gunpowder, pięć tych?
Mam, mam od cholery gunpowdera.
Chodź do, do pokojów.
Dobra.
O nie.
No japa, ej.
Mamy, mamy, już zakładam.
Dawaj, zakładaj, chodź,
Ale nie, załóż.
Czekaj!
chodź, chodź, chodź.
Już robię staka. Aż dziewięć rzeczy trzeba.
Majaak, załóż gildię. Ja pierdolę. Majaak, załóż gildię i mnie pierwszego dodaj, bo ja mam wszystkie rzeczy na powiększenie.
No. Dobra, dobra.
Bo ja mam całe E Q tych diaksów emeraldów.
Zakładamy. Sio, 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 kadzior.
Dawaj, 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 dawaj.
Odsuń się, kadzior, bo muszę w dobrym miejscu.
Ej, czekaj, jak, jak...
Tłuści przez u, u otwarte tłuści.
E, tak więc...
Tak, dawać cię szybko!
Nie, znaczy tak.
Trzy,
Ała!
Tak więc, e, jesteśmy już gotowi.
cztery.
Jej!
Jest!
Dawaj, Giedom!
Oblani tęczą, to napisał tęczo.
Majaak, dlatego ja, dla, dlatego ja zawsze zakładałem gildię, jak graliśmy.
Oj tam, oj tam, to zmienimy.
Co napisał?
Dobra.
Nagrywałem jeszcze.
Nie idzie wyklepać, ma jakieś nagrywaj klepę.
Dobra, następ, następnym razem metallowy zakłada gildię i przekazujemy właściciela, albo metallowy jest.
No dobra, to już będę w innym filmiku albo jeszcze. Dobra. F pięć. Siema.
Nara. Idziemy się.
No ja siema, siema.
Pa.
Para, a.
Y, Unsub.
Bum. Dobra, koniec.
Unsuby Majakowi walić.
Jakie mamy hasło na T S A?
Nie wiem.
Kina.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart.